Witajcie moi kochani widzowie. Zobaczcie, co dzisiaj robię.
O Jezu, bułeczki z jagodami robisz, tak?
No tak, jak widzisz.
Bardzo pyszne.
No i sąsiadka, jak się dowiedziała, to od razu biegiem, jak...
Przecież.
Słyszałam od pani Ewy, że pan Jerzy codziennie gotuje, to przyszłam sprawdzić.
No także...
I co? Ja sam, co nie?
Mm.
Także już tutaj...
A uhuhu, będą bułeczki pyszne.
Oj, będą, będą.
Także zaraz będą bułeczki. Poczekaj, sąsiadka, spokojnie. Idź przy stole, siadaj. A tutaj ja zaraz do chówki powyjmuję, bo już tam się pieką. Także weź sąsiadkę jeszcze tylko, no nie wiem z czym, z mleczkiem czy z kawą będziesz?
Dobra.
Ja to z mlekiem.
Ty to z mlekiem, tak?
A ty, sąsiadka?
Z kawą.
A z kawą.
Aska.
A ja to z, ze śmietaną chętnie. <laughs> No.
A, a jedz z czym chcesz.
Także, także pięknie wyrosło ciasto. I ten jagody zbierałem całe, całą jesień, żeby teraz mieć co piec. No, dobrze, sąsiadka, idź, to już ja zaraz tam z duchówki wyjmuję i przynoszę.
No to Jerzy,
No.
Ile tam tobie dwa takie, dwie takie starczą, czy?
szybciej, szybciej.
Starczy, starczy.
No, dwie to powinno starczyć. No to siadaj, idź.